Witam wszystkich. Mamy nadzieję, że wszyscy macie się dobrze i jesteście gotowi na nasz nowy temat dnia na kanale aTech. Dziś przyjrzymy się samolotowi, któremu udało się przelecieć dookoła świata bez paliwa. Zapraszamy na kolejny odcinek na aTech. Jest 6 lipca 2016 roku. Tłumy i kamery telewizyjne roją się na lotnisku wykonawczym Al Bateen, by być świadkami historycznego lądowania. Po przebyciu ponad 40 000 km w ciągu 14 miesięcy dwuosobowy statek zakończył swój lot dookoła świata. To, co czyni tę podróż tak wyjątkową i historyczną, to fakt, że przez cały czas samolot nie zużył ani jednej kropli paliwa. Tym samym Solar Impulse 2 stał się pierwszym samolotem napędzanym energią słoneczną, który odbył lot dookoła świata. To ważny kamień milowy w historii zielonej energii. Czy oznacza to więc nadejście samolotów napędzanych energią słoneczną? I co to oznacza dla zielonej rewolucji energetycznej? Projekt Solar Impulse 2 zaczął nabierać kształtów ponad dwie dekady temu w 1999 roku, kiedy psychiatra i odkrywca Bernard Piccard ukończył swój pierwszy lot dookoła świata. Rzeczywiście, Breitling Orbiter 3 jest pierwszym balonem na gorące powietrze, który leci non-stop dookoła świata. Podczas tej podróży uświadomił sobie problem z paliwem, martwiąc się o to, czy wystarczy mu paliwa na ukończenie podróży. Ten niepokój związany z autonomią sprawił, że Piccard zaczął się zastanawiać, czy istnieje lepsze rozwiązanie, czyli całkowite zrezygnowanie z paliwa. W ten sposób narodził się pomysł opracowania samolotu zasilanego energią słoneczną. Oczywiście ten pomysł jest o wiele łatwiej powiedzieć niż zrobić. Dla inżynierów aeronautyki koncepcja Piccarda była śmieszna. Aby skutecznie rozwinąć swój pomysł, udał się do Szwajcarskiego Federalnego Instytutu Technologii. Tam poznał André Borschberga, inżyniera, przedsiębiorcę i pilota wyszkolonego w szwajcarskich siłach powietrznych. Zamiast wrócić do pozornie mało ambitnego, tradycyjnego przemysłu lotniczego, Piccard i Borschberg postanowili założyć własną firmę. Odwiedzali firmy chemiczne, stocznie i inne gałęzie przemysłu, szukając wszelkich materiałów, które mogłyby pomóc im w poszukiwaniach. W szczególności firmy specjalizujące się w żywicach ultralekkich, odpornych na promieniowanie UV i wodoodpornych. Albo Schneider, firma, która wyróżnia się w inżynierii energetycznej i wydajnej elektronice. W grudniu 2009 roku Solar Impulse 1 był gotowy do swojego dziewiczego lotu. Wykonał pełny cykl dobowy obejmujący 26 godzin lotu, w tym 9 godzin w nocy. Jednak to drugi samolot zespołu miał ostatecznie bić rekordy i tworzyć historię. Wprowadzono kilka innowacji, z których główną były panele słoneczne na całym kadłubie. W związku z tym samolot będzie musiał być masywny, aby osiągnąć optymalną wydajność. Powinien być również niewiarygodnie lekki. Samolot może pochwalić się rozpiętością skrzydeł wynoszącą 72 metry, większą niż Boeing 747, ale ważącą zaledwie 2,4 tony. Kadłub ma 140 lekkich żeber z włókna węglowego rozmieszczonych co 50 cm, które zapewniają sztywność skrzydeł i korpusu.
Wykonany jest również z paneli warstwowych o strukturze plastra miodu, które zwiększają wagę warstwy węglowej z 80 g na metr kwadratowy do 225 g na metr kwadratowy. Lekkie nadwozie zostało opracowane przez tę samą firmę, która produkowała otwory dla jachtów regatowych, zespół Alinghi, który startował w Pucharze Ameryki. Do zasilania urządzenia wykorzystano 18 tysięcy obudowanych monokrystalicznych krzemowych ogniw słonecznych. Każdy z nich ma grubość zaledwie od 100 do 35 mikronów, czyli mniej więcej grubość ludzkiego włosa. Ponadto samolot posiada również 4 silniki bezszczotkowe, z których każdy jest w stanie wygenerować do 17,4 koni mechanicznych. W godzinach maksymalnego nasłonecznienia panele słoneczne kierują energię do akumulatorów litowo-polimerowych. Wcześniej zostały one zoptymalizowane tak, aby ich gęstość energetyczna wynosiła 260 MWh na kilogram. Dostarczane przez firmę o nazwie Kokomo podzielone są na 4 pakiety po 38,5 kWh każdy, w sumie 154 kWh ważące 900 kg. Łącznie baterie stanowią 1/4 masy samolotu. Taki poziom magazynowania energii pozwolił nawet Solar Impulse 2 latać w nocy. Solar Impulse 2 po raz pierwszy pojawił się publicznie 9 kwietnia 2014 roku, a dziewiczy lot odbył się 2 miesiące później. Następnie 9 marca 2015 roku Piccard i Borschberg wyruszyli w swoją niesamowitą 14-miesięczną podróż. Obaj panowie wymienili się obowiązkami pilotażowymi na każdym z 17 etapów epickiej podróży. Musieli spać w kokpicie, aby doglądać samolotu, wiele odstającego od doświadczeń latania w pierwszej klasie. Rzeczywiście kokpit nie był ani ogrzewany, ani nie miał ciśnienia. Na jednym etapie tej niesamowitej podróży Borschberg przeleciał nad Pacyfikiem ponad 6000 km z Japonii na Hawaje. Był to nie tylko najdłuższy etap tej i tak już niesamowitej podróży, ale także pobił poprzedni rekord świata na najdłuższy nieprzerwany lot w historii lotnictwa. Piccard był szczególnie dumny z tego osiągnięcia. Na osiągnięcie tego celu pracował przez 15 lat i to nie bez powodu. To nie tylko pierwszy w historii lotnictwa, ale także również pierwszy taki lot w historii energetyki ogólnej. Czy zatem to monumentalne osiągnięcie zwiastuje nadejście komercyjnych samolotów napędzanych energią słoneczną? Nie do końca. Chociaż lot był wielkim zwycięstwem dla zielonej energii, nie był gładkim doświadczeniem. Samolot poruszał się zaskakująco wolno, mimo że mógł osiągnąć prędkość przelotową 100 km na godzinę. W sumie pokonanie 43 041 km zajęło prawie 505 dni. Dla porównania typowe samoloty komercyjne poruszają się z prędkością około 900 km na godzinę. Dodatkowo sterowanie samolotem było bardzo trudne ze względu na jego niewiarygodnie małą masę i ekspansywną konstrukcję. Skrzydła nie mogły przechylić się o więcej niż 5 stopni w dowolnym kierunku bez ryzyka utraty kontroli nad samolotem. Z tego powodu najmniejsza sugestia złej pogody może wysłać samolot z kursu jak papierowy samolot. Załoga samolotu na ziemi musiała przez cały czas trwania lotu stale monitorować warunki pogodowe na wielu wysokościach.
Piloci wznosili się na wysokość 30 tysięcy stóp w ciągu dnia, a następnie schodzili na wysokość 5 tysięcy stóp w nocy, aby zmaksymalizować temperaturę i wilgotność w nieciśnieniowej, nieogrzewanej kabinie. I nie bez powodu, lot tak wysoko jest bardzo niewygodny. Zespół poleciał inną trasą lotu niż planowana ze względu na problemy sprzętowe z pogodą i warunkami atmosferycznymi. Podobnie jak w przypadku akumulatorów, które poddane zostały temperaturze sięgającej nawet 50 stopni Celsjusza. Mimo tych wyzwań nie można odmówić drużynie osiągnięć. I to nawet jeśli energia słoneczna jeszcze przez kilka lat pozostanie poza zasięgiem praktycznych zastosowań w lotnictwie. Bateria zastosowana w Solar Impulse 2 mogłaby znaleźć życie w survivalu lotnictwa komercyjnego. Firmy lotnicze, w tym Airbus i Boeing, ogłosiły niedawno plany opracowania systemów elektrycznych i hybrydowych dla przyszłych samolotów. Chociaż technologie te są jeszcze odległe o dziesiątki lat, nasiona tego projektu zostały już zasiane. Jednak niektóre z innowacji technologicznych wykorzystywanych w projekcie znajdują zastosowanie nawet poza lotnictwem. Jedną z takich firm jest Coversto, która dostosowała ultralekką, wysokowydajną izolację kokpitu do bardziej wydajnego systemu chłodzenia. Inna firma, startup z Indii, planuje wykorzystać wysokowydajne silniki i wentylatory sufitowe. Co jest ciekawe, zużywają one o 75% mniej energii niż obecne opcje stosowane w tym kraju. Jednak bardziej niż cokolwiek innego, Piccard postrzega swój sukces jako silny wskaźnik przyszłości innowacji technologicznych i poszukiwania kreatywnych rozwiązań. Jeśli podobał Ci się nasz temat dnia, polub ten filmik. Jeśli chcesz cieszyć się innymi filmami takimi jak ten, możesz zasubskrybować kanał i odkryj nasze inne filmy, które na pewno Ci się spodobają.